No cześć, siemaneczko, dzień dobry, Hunta z tej strony i chyba zdaje się, że pomału kończymy The Frozen Wilds. Tego jeszcze nie wiem, ale wydaje się, że już jesteśmy naprawdę bardzo blisko. Także biegamy sobie po elektrowni geotermalnej, która, uwaga, miała blokować wulkan, megawulkan pod Yellowstone, żeby nie wybuchł.
Widział mnie. No to siup.
To nic, że nas widzieli. Oj, do tego nie dostrzeliłem. O, shit, biegnie. O, Lord Hikomyn. To jest ogniarz? To jest chyba ogniarz, no. Dobra, dawaj. Można tym.
Moje zainteresowanie.
Dobra, tutaj niestety jakiś jeszcze jeden robocik był. Albo kilka, ale walić je. Aj, shit, o Jezu, zaraz bym spadł. No seriously?
Dobrze. Brak przeszkód na drodze do drzwi.
Rozwalony. A, ci już też, bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Dawaj, dawaj, przeszukujmy, zbierajmy wszystko, co możemy. No i co, wnioski na razie nasze są takie, że, że ta cała pani to jest Cyjan, znaczy nazywa się Cyjan i ona po prostu zarządzała tą całą elektrownią geotermalną.
Mam już za dużo.
Natomiast y, po prostu coś muszę uporządkować ekwipunek. Natomiast to oprogramowanie, ten demon prawdopodobnie było oprogramowaniem dodanym, dodanym później, które miało blokować i maskować tą elektrownię, ale znowu wyrwało się spod kontroli, tak samo jak ten Ares cały, no i, no i mamy co mamy. Ale powiem wam, że
Mam nadzieję, że gorącej już nie będzie.
no właśnie wcześniej było za zimno, teraz za gorąco. Jest coś dziwnego w tym, tym tłoku, który tutaj pracuje. Znaczy brzmi to jakby... Wiecie, to są takie stuknięcia mechaniczne, ale brzmi to dosłownie jakby, nie wiem, setka ludzi tam jęczała w piekielnej agonii. Więc trochę mi się to nie podoba.
Mogę tego potrzebować.
Dobra, tutaj widzę, że są kolejni banukowie, którzy zginęli przy wrotach. No i dobra, dom... aha, po prostu musimy zdominować te drzwi i to wszystko.
Zagrożenie. Uruchamianie autonomicznego systemu obronnego.
O!
No to siup.
Następne maszyny! Przygotujcie się!
Świetnie, demoniczny gromoszczęk. Tego mi jeszcze brakowało.
Świetnie. Jezus Maria. Kogoś chyba porąbało, żeby tu gromoszczęka wsadzić. Zarzucam go na razie bombami, bo może być turbo słabo. No najlepiej by było go... No właśnie, bo ma jeszcze te cholery latające. Najlepiej zdjąć mu jak najwięcej rzeczy. Kurde, nie trafiłem. Dobrze, że jest na tyle du- duży, że przebiega nade mną. Ale tak, powinniśmy mu pozdejmować jak najwięcej rzeczy. Ała! Boże, te odgłosy są za późno momentami. Pół życia mu już ściągnąłem. O, proszę, powypadały mu te. Niektóre. Spod brzuszka rzeczy. Ała! A, i najlepiej byłoby teraz wsadzić mu na tam bombę. O, właśnie tutaj. O, świetnie, gdzieś spadłem. Jest, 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 jest ogłuszony! Jak to brak amunicji? Dawaj do środka tam. Ała! Dobra, dawaj żyćko. Świetnie. Możemy te jeszcze wykorzystać? Kończymy go. A, czekajcie. No kurde, co tak szybko wstajesz?
Dobra, chyba znowu wracamy do planu z, z zarzuceniem go granatami. Ała, ależ mi przywalił. Kończymy.
Myślę, że się nam udało.
Pięknie. Oj tak.
Przyznam, że nie cenię sobie zbytnio pieśni, ale ta walka jest godna zapamiętania.
A teraz, Aloy, drzwi.
Oj, to prawda.
Otworzysz je?
Zaraz się okaże.
Albo wyślą nam kolejnego gromoszczęka. <laughs> Ale spoko, jakby jestem w stanie jeszcze potworzyć zapasy. Czekaj, czy też wcześniej walczyli z gromoszczękiem, czy teraz dopiero się zjawił? A, przytrzymaj. O, otwarte. No nareszcie, nareszcie. No, pokażcie mi jej buzię, bo chcę zrobić sobie... Chciałem sobie ikonkę zrobić. O, proszę bardzo, jakieś fioletowe oploty. O. Działanie demona.
Już tyle lat minęło, odkąd tu byłam. W tym czasie demon przejął kontrolę.
No to prawda.
Wygląda, jakby infekcja atakowała całą maszynerię.
Wszystko się zmieniło. Wypaczyło. Ścieżka, którą szłam do pani, jest dla nas zamknięta.
No to trzeba demona rozwalić i tyle, nie?
A więc znajdziemy inną Ureo. Obiecuję.
Nie bolą jej te kable pod skórą?
W porządku. Ruszajmy.
Druga ekspedycja ukończona.
Tak, skończmy to.
Dostaliśmy osiągnięcie za dojście do tego momentu, a jeszcze będzie kolejne osiągnięcie za skończenie... A, bo to misja była cała, a teraz się rozpoczyna kolejna misja. No proszę bardzo. I fajnie, że dostałem różne rzeczy, ale expa już niestety nie potrzebuję. Bardzo, szyb-, bardzo szybko się zdobywa expa, robiąc te wyzwania. Hmm. Boże, jak to się nazywało? Eee, tereny łowieckie na ten czterdziesty poziom. Całkiem szybko tutaj wpada exp. Dobra, słuchajcie, zerknijmy sobie tylko tutaj, co mamy. Okej, jakieś modyfikacje. Do broni. Misja poboczna rozpoczęta. Zbadaj kocioł. No tak, bo to jest ewidentnie kocioł. Musimy tam jeszcze tylko jakoś dojść. Okej, rozumiem, że ciśniem.
Dobra, no to w dół.
Boże, Urea, możesz przestać tak jęczeć?
Tędy.
Tędy nie. Ale tędy.
Nie widzę notatek, ale widzę skrzynkę. Dziękuję. No to dobra, to wciskamy się w tą narośl demoniczną. Myślałem, że będzie to cięższe do przejścia. Ale nie, dobra. No jak to każdy kocioł, no teraz jakieś te paczki, nie paczki.
Nowy metal. Ogień i błyskawice. To miejsce dla maszyn, nie ludzi.
To, to prawda.
Jestem z tobą, bracie.
Bracie, jestem z tobą.
Zostaniemy tu tylko
Strzała powinna
Nie
tyle, ile będzie
załatwić tę
zestraj się.
trzeba.
Cóż, musimy minąć ten otwór.
Za dużo kabli?
Zostańcie, a ja poszukam jakiegoś przejścia.
Rozumiem, Aloy.
No dobra, czyli mam wolną rękę teraz, świetnie. Tu jest jakaś czujka. Dopiero dzisiaj grając sobie przypomniałem, że na przykład wystarczy taką czujkę w oko postrzelić i już mamy sprawę rozwiązaną.
Nie widzę stąd, jak zamknąć otwór. Trzeba przejść nad nim.
Tak, to prawda. Tylko jeszcze nie do końca wiem, jak przejść nad nim. Muszę się jakoś wspiąć na górę. Bo stąd nie skoczę, nie ma takiej opcji. A, no przecież, bo ja tutaj pozamykałem te fioletowe, to tym mam się przejść. Nazwane to było za dużo kabli.
Lepiej dobrze wymierzyć.
Dobra, zejdź.
Jeden z taśmociągów może mnie przenieść.
Tak, to prawda. No i jedziemy sobie.
Wow, ona lata!
No, lata, gada, pełen serwis. Ja tu muszę, no właśnie, zejść, bo...
Teraz trzeba zamknąć ten otwór.
Bo by nie dało rady. Znaczy oni mogliby zrobić to samo co ja, ale, ale pewnie nie. Tu zamknięte drzwi. Ale tu mogę wejść do góry. Dobra, to były tylko grzyby. Okej, rozumiem, tam musimy sobie wejść. No tylko jak, bo...
Chyba muszę przejść na drugą stronę, żeby wydłużyć most.
Ożeż ty! Aha, dobra, spadłem. Spadłem, ale nie spadłem, trochę spadłem, dobra. Jak mam wrócić? Tędy, dobra. Czy musimy przejść jeszcze dalej, żeby się cofnąć, żeby otworzyć tamtym? Bo tutaj tego nie ogarnę.
Jak chcesz przejść przez ten ogień?
Prawdopodobnie wiem już, o co chodzi. Czyli wracamy tu. Idziemy tu. Nie, bo to płonące jest tam. A ja chcę przejść tutaj tylko. A, kurczę, czemu ja tego nie zauważyłem? To tarcza się tu kręci.
To mi powinno pomóc.
Poczekamy i se przejdziemy. Ja już chciałem ich zostawić, iść sam. <laughs> Dobra. Soruwa.
Dobra, sprawdźmy to.
I na końcu będzie kłapak do pokonania, czy coś takiego.
Zadziałało. Nadchodzą.
<laughs> Bo zawsze w każdym kotle tak jest. Okej, tu znowu musimy przejść na drugą stronę. O, okej, udało się złapać, o dziwo.
Dobra, teraz czas na resztę.
Mhm. A, ładowuje mi się dominacja dopiero.
Chodźcie, jest bezpiecznie. Tak myślę.
Ja, bezpiecznie. Chłe, chłe, chłe. Śmieszne żarty opowiadasz. Co teraz? O! Krabo krab. Jakoś go nie zauważyłem. Dobrze, pokażę. Patrz, jak ucieka przed nami. Boi się. No i gites. Możemy iść dalej.
To miejsce wygląda jak góra w czasach sprzed ataku demona.
Mhm.
A co to jest?
Co to jest? Nieważne. Można zdominować, to to dominuj, dziewczo- dziewczyno.
Wejście udane. Blokady ominięte. Do każdego, kto mnie słyszy.
Och, super.
Moje systemy zostały opanowane przez złośliwego demona niewiadomego pochodzenia.
Mhm.
Programy śledzące potwierdziły tożsamość osobowości jako Hefajstos.
O, proszę bardzo.
Trzeba go zatrzymać za wszelką cenę. Zrekonfigurował obiekt, by budować sobie maszyny. Ponowne przejęcie wkrótce. Załączyłam dodatkowe dane do tej wiadomości.
Pani mówi do nas.
Tak, słyszałem.
To nagranie.
Hefajstos ujawniony. A czy to nie?
I ostrzeżenie. Hefajstos. To była część projektu Nowy Świt, część Gai.
No właśnie, nie?
Imię jest ci znane?
Tak. Ale nie wiem, skąd się to wzięło.
Pani na pewno zostawiła nam jakieś wiadomości.
Może masz rację. Ruszajmy się.
Hm.
Czyli tak jak mówiłem, kolejny. Ale czemu Hefajstos? Hefajstos nie był wcale złym bóstwem, no. Wymuszona śpiączka.
Myślałem, żeby to zwyczajnie wyłączyć, ale za duże ryzyko dezorientacji, czy wręcz awarii przy restarcie. Jak powiedzieć czemuś, komuś na poziomie emocjonalnym dziecka, że musi zapaść w sen? Może na lata. No i w jakim świecie się obudzi?
Mhm. No, czekajcie, zobaczmy na... O, proszę bardzo, już wchodzimy tutaj do tego miejsca, gdzie ten... Gdzie kłapak będzie do pokonania. A, tararara, zapisy. Mhm, to jest wszystko, co było niestety, te wiadomości. Bo czasem są takie, że jest tylko fragment wiadomości i resztę sobie trzeba doczytać, a tutaj są widzę całe. Dobra, otwieramy. O kurde.
Maszyny, jak powiedziała pani.
Ta.
Lodowe pazury.
I to dużo. Spróbuję znaleźć drogę.
Okej, idzie i ogniarz, świetnie. No, całkiem udane, szkoda tylko, że on nie oberwał za bardzo. Okej, to ma rozwalone. O nie, następny przylazł. Ważniejsze to u góry mu zniszczyć, bo on te miny będzie cholera wstawiał, ale jak mu to zniszczyłem i mu to odpadło, to gdzieś powinno to leżeć. Jesteś totalnie zbędny, krabie.
Muszę przeprowadzić Aurorę i Arataka dalej.
No nie, bateria w padzie się kończy, cały dzień napierdalam w to. Seriously? Nie odpadło mu to? Dziwne, bo powinien teraz te miny móc wyrzucać. Ach, nie tak, to tak cię. Oż ty. No, come on. Jest! Czemu tego nie mogłem znaleźć przed chwilą? A, przesuńże się od niego, bo te miny niestety mnie też dopadają. Tak, tylko na chwilę potrzebują, zanim się zaaktywują, widzę.
No okej, dobra. Jeden padł. Teraz. On ma odporność na ogień, a ja tak wybrałem losowo tą strzałkę. Dobra, jest. Padło. Ja się kurde obawiam, gdzie te ogniste pazury, bo ja w ogóle z czymś takim chyba jeszcze nie walczyłem. A nie ma ich i nie ma. I co, okaże się dopiero po zrobieniu tego będą te ogniste pazury dostępne. Dobra. A, aha, nie przejdziemy niby, bo... Bo dziura czy... O Jezu, tam coś, tu coś, Jesus. Już widzę, ile mi tu chodzenia może zająć to wszystko. Chodźmy na razie tu. No dobra, na to można by wejść, tylko jeszcze nie wiem do końca jak. Też tu nie widzę nigdzie wejścia do góry. Wejście jest tak jakby od wyłamanej ściany z tamtej strony, tylko no jak tam wejść? Czy ja to muszę jakoś na tą tarczę wchodzić? Co to jest? Łącze sieciowe. Okej, jak rozumiem, tutaj nie przeskoczymy tego, nie? A mamy iść tam. Gdzie tu się wchodzi? No nie zaryzykuję sko- skoku tutaj. To raczej jest bez sensu. Ojej. No ale tu nigdzie nie widzę wejścia. Ale jak wejdę tu... Okej, to wejdę tu. Okej, jestem tutaj na tej wyższej platformie. Czy ja tutaj coś mam? Absolutnie nic. No to dobra, to idziemy tędy. A, dobra, tu jest przejście. <laughs> W porządku.
To wystarczy.
Stworzono nas do wyższych celów. Chodźmy.
No i tak, i tu jest ewentualnie jakieś przejście tam. Nie do końca wiem po co. Aha, bo tutaj nie przejdę. No oczywiście, że o to w tym chodzi.
Dobra. Czyli tak czy siak, musimy się tam prześmignąć, wejść po tym kole, przejść na drugą stronę, odblokować i dopiero tutaj będziemy mogli przejść dalej.
A teraz moja kolej.
Co oni tam walczą z tym, czy... Czy oni z czymś walczą? Tak po prostu biegają, okej, dobra. Bo czymś strzelali, więc wychodziłoby na to, że ktoś ich zaatakował, ale oni chyba po prostu do drzwi strzelali. Tia, proszę bardzo. A nie, bo to most jest otwarty. Jaki chuj wafel, o co tu chodzi? Myślałem, że ja mam się tutaj dostać. Ale już tu są. To przejście było mi niepotrzebne. Co ja mam tu zrobić? Przecież stamtąd przyleźliśmy. A, stamtąd, no tak, byliśmy tutaj. Rozumiem, można było ominąć te roboty i dostać się tam. Okej, teraz, teraz strzeliłem, po co jest to przejście. Oj, brawo dla mnie, dobra. Otwarte! To faktycznie oni powiedzieli, że teraz moja kolej i po prostu to otworzyli. Oj, hunta, hunta. Ocena mnie. Formularz oceny w, w celu klasyfikacji inteligencji sztucznej maszynowej, poufne, własność M I E. Zabrania się udostępniania osobom trzecim jakiejkolwiek części niższego dokumentu. Hehehe. Streszczenie. Trzeci test. Odczuwanie zmysłowe obiektu oceniono na zero przecinek pięćdziesiąt cztery w granicach prawa. Z uwzględnieniem pozostałych testów poprzedni wynik obiektu na poziomie zero przecinek sześćdziesiąt jeden uznano za błąd pomiarowy. Ocenę uzyskano z wykorzystaniem siatek centylowych następujących częściowych testów jakościowych. Reakcja na ból, humor, zdolności emocjonalne, ocena estetyczna, moralna, szczegółowa analiza i przegląd kryteriów oceny w załączonych formularzach, rekomendacje oceniającego. Utrzymać schemat oceny co dwa lata. Ściśle zalecane jest ciągłe monitorowanie w kontekście bliskości obiektu do maksymalnych zdolności w ramach kategorii. Totalnie, absolutnie nic mi to nie mówi. Co, jaki obiekt tutaj testowano? Co to za testy i po co, do czego? Okej. Wziąłem se, spadłem troszeczkę, ale wygląda na to, że chyba jednak tak miałem zrobić. No chyba tak.
Kolejny pulpit.
Do każdego, kto mnie słyszy. Rekonfiguracja mojej instalacji spowodowała niestabilność w głównym rurociągu geotermalnym. Być może uda się wykorzystać te słabe punkty do zniszczenia przejętych elementów, zachowując większość stabilizatorów rezerwowych.
Cudownie.
Ponowne przejęcie wkrótce. Załączyłam dodatkową...
Nie rozumiem, co pani próbowała nam powiedzieć.
Ona szukała sposobu na pokonanie demona.
Mhm.
I chyba jakiś znalazła.
Boże, musimy z maszynowego na, na, na ludzki to tłumaczyć.
Części maszyn. Zebrane tu do stopienia. Sprytnie.
Trzeba przejść na drugą stronę.
Ta, chyba muszę przejść górą. Znowu.
Ja, jak zwykle. Czy to jest talerz od żyrafa? Oczywiście, że tak. To jest głowa żyrafa. Zbierają maszyny, przetopiają na inne maszyny. Dobra, musimy przejść górą. Jak, co my tu mamy zrobić? A, mam sobie zeskoczyć na dół.
Nadchodzą.
Zeskoczymy na dół. A się tu czerwono zrobiło. Teraz gdzieś znaleźć wejście do góry.
Ciekawe, czy uda mi się to zniszczyć.
No, nałazić się trzeba, no ale tak to się jest, jak, jak się wyrusza z niesprytnymi ludźmi. Ojej, na, na wyprawę. Tak, tak, wiem, że zaczekacie, nie macie kuźwa wyjścia. O, coś tam w ogóle przyszło do mnie. Siema. No halo. Weź giń.
Znajdź drogę, a przejdziemy.
Ta, no staram się. Tu w ogóle jest... Aha, tu jest powrót w ich stronę, widzę. A ja potrzebuję pójść tędy. No, come on. Podrzucisz mnie czy nie? Dziękuję. Tutaj grzybki to nie. Znowu chyba do podrzucenia. Okej, zamiast skoczyć do przodu, to tak, tak skaczę do góry, żeby się złapać.
Te rzeczy ruszają się też na boki.
Um, nie wiem, czy tędy powinienem... Boże, wysypują po prostu złom tutaj do przetopienia. Fajnie, że mnie nie zgniotło, dziękuję bardzo.
No kurde. Okej, dobra. Pytanie, czy ja powinienem pójść tutaj w ich stronę? Czy może bardziej w tą stronę? No i kto to wie? No w sumie i tędy mogę przejść, tym mogę przejść. Dobra, czekajcie. No pokazuje mi, że mam iść tam, więc spróbujmy. O, tu mogę coś zdominować. No dobra.
To powinno zamknąć ten na górze.
Mhm. A i teraz będę mógł sobie wrócić. Teraz mogę sobie iść tam dołem. O Jezus Maria.